I let you do the first mistake. I follow every move you make. But I'm not sure if what I do is wrong. You're someone that I need to see, or fade into a memory. It's an obsession that is much too strong. I know that I said I have never been wrong, but we stopped talking long ago. I know that I lost, but I'm not moving on. Something between us still feels strong. I want you to know that with you I feel whole. And if this could last forever, I wouldn't have any other, any other, any other way. I want you to know that with you I'm never cold. Can we spend this life together? Any other, any other, any other way. I need to make another move, but I got nothing more to prove. And in a second it will all be gone, fade into a memory, something that I need to see. It's an obsession that is much too strong. I know that I lost, but I'm not moving on. Something between us still feels strong. Still feels strong. I want you to know that with you I feel whole. And if this could last forever, any other, any other, any other way. I want you to know that with you I'm never cold. Can we spend this life together?
Any other, any other, any other way. Any other, any other, any other.
Witaj w dzisiejszych świetlistych refleksjach, takich już no, majówkowych, prawda? Bo to dla wielu jest też teraz czas majówki, przerwy, odpoczynku. A dzisiejszy temat tak naprawdę sprowokowała mi wczorajsza rozmowa z jedną z osób, którą miałem pewne konsultacje. Wiecie, każdy z nas nosi w sobie niewidzialne ziarno potencjału, które z biegiem życia wzrasta, dojrzewa, rozwija się w niezwykłe owoce talentów, darów. Bywa jednak, że zamiast pielęgnować ten własny ogród możliwości, no niestety gubimy się w gąszczu takich po prostu cudzych oczekiwań, społecznych ról, codziennego zabiegania. Tymczasem w najgłębszym zakątku naszego istnienia drzemią ciche, lecz uporczywe pytania. Kim naprawdę jestem? Jakie jest moje powołanie? Dokąd prowadzi mnie wewnętrzny głos? Et cetera, et cetera. W dzisiejszym świecie, właśnie pełnym gonitwy za sukcesem, wartością, uznaniem, łatwo zapomnieć, że samo życie stanowi niezwykły dar. Codzienność, choć bywa niestety często monotonna, składa się jednakże też z drobnych cudów, z uśmiechu bliskiej osoby, Chociażby ze słońca, która, które przebija się przez zasłony, czy ze spotkania, które niespodziewanie otwiera przed nami nowe horyzonty. Kiedy potrafimy dostrzec te subtelne momenty, życie nabiera głębszego sensu, a nasza energia zaczyna płynąć swobodnie, niczym rzeka, która znalazła w końcu swoje koryto. Tak samo dzieje się z obfitością, z pieniędzmi, które przychodzą do nas nie jako cel sam w sobie, lecz jako rezultat świadomego korzystania z własnych umiejętności, doświadczeń, mądrości. Finanse często bywają niczym lustro odbijające nasze podejście do siebie samych, świata wokół nas. Kiedy dbamy o to, by nasza energia była harmonijna, kiedy pozwalamy sobie na dzielenie się tym, co mamy najlepszego, obfitość zaczyna płynąć do nas naturalnie, nieprzerwanie, przypominając strumień, który zasila żyzną glebę naszego życia. Ważnym krokiem w kierunku odkrycia tych różnych własnych możliwości jest odwaga. Odwaga, by przyjrzeć się sytuacjom, które nas ograniczają. Czasem trzeba umieć zostawić za sobą relacje, miejsca czy przekonania, które już dawno przestały nam służyć. Wyobraź sobie, wyobraź sobie, sorki, bo czasami brakuje mi tych porównań. Dobra. Wyobraź sobie, że idziesz przez życie z plecakiem pełnym kamieni. Każdy z nich symbolizuje sprawy, które odbierają tobie energię, odciągają od istoty tego, kim naprawdę jesteś.
Czy nie byłoby cudownie wręcz poczuć lekkość uwolnienia, pozwalając tym kamieniom po prostu opaść na ziemię? Dopiero wtedy zaczynamy dostrzegać nowe drogi, nowe możliwości, rozwiązania, które wcześniej były ukryte za mgłą ograniczających nas różnych schematów. Właśnie w tych momentach odwagi, kiedy decydujemy się zaufać swojemu wewnętrznemu głosowi, wszechświat zdaje się odpowiadać na nasze niewypowiedziane pytania, pragnienia. Stajemy wtedy u progu drzwi, które jeszcze do niedawna wydawały się dla nas zamknięte. Przekroczenie ich progu wymaga jednak też zaufania, wymaga też gotowości na przyjęcie nieznanego. To tak jakbyśmy stali na brzegu basenu, patrząc na wodę i wahając się przed pierwszym skokiem. Dopiero gdy zanurzymy się całkowicie, doświadczamy prawdziwego orzeźwienia, czystej radości i spełnienia wynikającego z odwagi życia tą pełnią. Każda dusza niesie, niesie ze sobą własną modlitwę, taki wewnętrzny szept, który zna odpowiedź na pytanie o cel, o sens naszego istnienia. Kiedy wsłuchujemy się w ten szept, zaczynamy czuć, że coś głębokiego, autentycznego nas pragnie wyjść na powierzchnię. To coś, co przypomina nam o naszym połączeniu ze źródłem, z istotą, która jest czystą miłością, twórczą energią, radością tworzenia. Niech każdy dzień będzie okazją do świętowania tego, co w nas jest najcenniejsze. Dlatego zatrzymajmy się na chwilę, aby docenić dar oddechu, dotyku bliskiej osoby, smaku ulubionego posiłku, miejsca, tej chwili, którą przeżywasz radośnie.
Niech ta swoista afirmacja własnego życia stanie się codzienną praktyką, niczym poranny spacer czy wieczorna herbata, dająca chwilę refleksji nad przeżytym dniem. Być może odpowiedź na pytanie, jak najlepiej skierować swoje talenty, jak najlepiej pokierować swoimi talentami, jest prostsza niż sądzimy. Może po prostu wystarczy odważyć się być sobą, autentycznie i wszystkim bez strachu, a wszystko inne zacznie się układać samoistnie. W końcu życie jest wspaniałą podróżą. Podróżą, która prowadzi nas zawsze tam, gdzie możemy rozkwitnąć w pełni swoich możliwości. Warto zatem zaufać tej drodze, bo poprowadzi nas ona ku najgłębszej radości istnienia.
Widnokręgi specjalnie dla Ciebie. Zapraszam, zapraszam, zapraszam.